13 kwietnia 1943 roku w Berlinie odbyła się konferencja prasowa poświęcona odkryciu przez wojska niemieckie masowych grobów w Katyniu. Radio Berlin podało informacje na temat identyfikacji zwłok polskich oficerów zamordowanych przez Rosjan w Smoleńsku. 15 kwietnia Sowieci oficjalnie stwierdzili, że polscy jeńcy byli zatrudnieni na robotach budowlanych na zachód od Smoleńska i wpadli w ręce niemieckich katów faszystowskich w lecie 1941 roku po wycofaniu się wojsk radzieckich z rejonu Smoleńska. Tej wersji będzie się trzymać stalinowski aparat władzy. 16 kwietnia do Katynia przybyła Komisja Techniczna Polskiego Czerwonego Krzyża, która pracowała przy ekshumacjach aż do 9 czerwca 1943 roku. Zbrodnia miała jednak dużo większą skalę niż wynikało z początkowych odkryć. Rozpoczęła się 3 kwietnia 1940 roku i trwała przez następnych kilka tygodni. Więźniów z Kozielska, Starobielska i Ostaszkowa wywożono do miejsc kaźni, do Katynia, Charkowa i Kalinina. Łącznie zamordowano ponad 14 tysięcy osób. Na mocy tej samej decyzji sowieckich władz z 5 marca 1940 roku wymordowano również około 7300 Polaków przebywających w różnych więzieniach na terenach włączonych do Związku Sowieckiego. Moskwa od początku ujawnienia sprawy katyńskiej w 1943 roku ostro sprzeciwiała się propozycji prowadzenia jakichkolwiek międzynarodowych komisji w tej sprawie. 21 kwietnia Stalin wysłał tajne i jednobrzmiące depesze do prezydenta Roosevelta i premiera Churchilla, w których zarzucił rządowi generała Sikorskiego prowadzenie w zmowie z Hitlerem wrogiej kampanii przeciwko Związkowi Sowieckiemu. Stalin wykorzystał też sprawę katyńską i w nocy z 25 na 26 kwietnia Związek Sowiecki zerwał stosunki dyplomatyczne z polskim rządem w Londynie, zarzucając mu w sprawie Katynia antysowiecką kampanię prowadzoną wspólnie z III Rzeszą. Rozpoczęło to też trwającą przez dziesięciolecia walkę o ujawnienie prawdy o zbrodni katyńskiej. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl do działu historii, gdzie znajdują się liczne publikacje dotyczące tej problematyki.